Welcome to Gospel Truth with Andrew Wommack, a teaching ministry that focuses on God's unconditional love and grace, sharing the good news through broadcast television and Charis Bible colleges worldwide.
Witaj w programie Prawda Ewangelii z Andrew Wommackiem, w którym skupiamy się na Bożej bezwarunkowej miłości i łasce, dzieląc się dobrą nowiną poprzez telewizję i szkoły biblijne Charis na całym świecie.
And now, here's Andrew.
A teraz Andrew.
Welcome to our Thursday's broadcast of the Gospel Truth.
Witaj w czwartkowym odcinku programu Prawda Ewangelii.
Today I'm continuing to teach on a subject that I've entitled, Discover the Keys to Staying Full of God.
Dziś kontynuuję nauczanie, które zatytułowałem Odkryj klucze do trwania w pełni Boga.
I have a book on this.
Mam na ten temat książkę, mam ją w języku polskim, mam również płyty C D i D V D oraz podręcznik.
I have uh, in Spanish. I also have C Ds, D V Ds, and a study guide. And I tell you, the title may not be real impressive to people, but this teaching is absolutely essential.
Tytuł może nie robić na ludziach wrażenia, ale to nauczanie jest absolutnie niezbędne.
Most people want to experience more of God than what they're experiencing, but they don't understand that it's up to them.
Większość ludzi chce doświadczać więcej Boga niż go doświadczają, ale nie rozumieją, że to zależy od nich samych.
They think that somehow or another they just pray and then they wait on God to touch them in some type of a supernatural,
Myślą, że się pomodlą, a potem czekają, aż Bóg dotknie ich w jakiś nadnaturalny, cudowny sposób.
miraculous way, and that's not true.
A to nieprawda.
God wants to touch every single person.
Bóg chce dotknąć każdego człowieka. Bóg chce, aby każdy z nas chodził w pełni radości i zwycięstwa, które absolutnie przewyższają wszystko, o co mógłbyś poprosić lub o czym pomyśleć.
God wants every one of us walking in a fullness of joy and victory that is absolutely beyond anything you could ask or think. But it's up to you whether you experience it.
Ale to, czy tego doświadczysz, zależy od ciebie.
And I know that what I'm saying right here is contrary to most people.
I wiem, że to, co tutaj mówię, jest sprzeczne z poglądami większości ludzi.
This is not the average Christian's mindset today.
To nie jest sposób myślenia przeciętnego chrześcijanina w dzisiejszych czasach.
The average Christian knows that there's more of God to experience than what they're experiencing, but they don't know how to get there, and they feel at a loss, and so they just are wishing and hoping and praying and waiting on God to do something.
Przeciętny chrześcijanin wie, że jest więcej Boga do doświadczenia niż to, czego doświadcza, ale nie wie, jak się do tego zabrać i czuje się zagubiony, więc tylko marzy, ma nadzieję, modli się i czeka, aż Bóg coś zrobi.
The Scripture reveals just the opposite, and I've already said a lot of important things this week.
Pismo ukazuje coś zupełnie przeciwnego. Powiedziałem już w tym tygodniu wiele ważnych rzeczy, nie mam czasu, aby do nich wracać, ale nauczałem na podstawie listu do Rzymian jeden dwadzieścia jeden, gdzie jest mowa o tym, że Bóg już się objawił każdemu człowiekowi.
I haven't got time to go back through it, but I've been teaching from Romans chapter one, verse twenty-one, where it talks about that God has already shown Himself to every person. Every person has had God touch their life, but we don't always respond to it the way we should.
Bóg dotknął każdego człowieka, ale nie zawsze odpowiadamy na to w taki sposób, w jaki powinniśmy.
And Romans one twenty-one shows progressive steps that people take away from God that diminish God's control and influence in their life.
List do Rzymian jeden dwadzieścia jeden pokazuje stopniowe kroki, jakie ludzie podejmują, aby oddalić się od Boga, które zmniejszają Bożą kontrolę i wpływ na ich życie. A więc to, co robię, to mówię, że jeśli to są te stopniowe kroki, którymi odsuwamy się od Boga, w takim razie odwrócimy je.
And so what I'm doing is saying, if these are the progressive steps that we take away from God, well, then let's reverse it. Let's, instead of doing these things, let's do the opposite of these things, and it will keep what God is wanting to do alive and fresh in our life.
Zamiast robić te rzeczy, zróbmy coś przeciwnego, a to sprawi, że to, co Bóg chce zrobić, będzie żywe i świeże w naszym życiu.
And so it says in Romans one twenty-one, because that when they knew God, they glorified Him not as God.
List do Rzymian jeden dwadzieścia jeden mówi, dlatego, że poznawszy Boga, nie chwalili Go jako Boga. To pierwsza rzecz, o tym właśnie mówiłem przez ostatnie kilka dni.
That's the first thing. That's what I've been talking about the last couple of days.
Po drugie, ani Mu nie dziękowali.
The second thing, neither were thankful. The third thing, they became vain in their imaginations.
Po trzecie, ale stali się próżni w swoich wyobrażeniach. I po czwarte, zaćmiło się ich bezrozumne serce.
And the fourth thing is that their foolish heart was darkened.
And we're gonna go through and talk about every one of these.
Przyjdziemy i porozmawiamy o każdej z tych rzeczy, ale pierwszą rzeczą, o której mówiłem, jest to, że kiedy Bóg dotyka twojego życia, kiedy Bóg porusza się w twoim życiu i coś dla ciebie robi, to aby to było świeże i żywe, aby rosło i wzrastało, a nie malało, musisz Go chwalić.
But the very first thing I've been talking about is that when God touches your life, when God moves in your life and does something for you, in order for you to keep that fresh and alive and actually growing and increasing instead of diminishing, you've got to glorify Him. And the word glorify here means to render or esteem glorious.
Słowo chwalić oznacza oddawać chwałę lub uznawać za pełne chwały.
The word esteem means to place a high value on, respect or prize.
Słowo uznawać oznacza przypisywać wysoką wartość, szanować lub cenić, a słowo oddawać oznacza dać to, co się należy.
And the word render means to give what is due. And so this is saying that we have to give the glory to God.
A więc ten werset mówi, że musimy oddawać chwałę Bogu, musimy doceniać i cenić to, co On uczynił w naszym życiu i wywyższać to.
We have to value and prize what He's done in our life and magnify it. I also used Romans eleven thirteen on yesterday's program that this same word, the same Greek word that was translated glorify in Romans one twenty-one was translated magnify in Romans eleven thirteen.
We wczorajszym programie użyłem również listu do Rzymian jedenaście trzynaście, w którym to samo słowo, to samo greckie słowo, które zostało przetłumaczone jako chwalić w liście do Rzymian jeden dwadzieścia jeden, zostało przetłumaczone jako wywyższać w liście do Rzymian jedenaście trzynaście.
And so I believe that by comparing these, you can see that to glorify also means to magnify.
Wierzę więc, że porównując te słowa, można zobaczyć, że chwalić oznacza również wywyższać.
We have to magnify what God has done in our life. Now, this is important.
Musimy wywyższać to, czego Bóg dokonał w naszym życiu.
You know, there's many scriptures. I'm not gonna take the time to turn over there, but you could, you know, get any concordance and find this.
To jest ważne. Wiesz, jest wiele wersetów, nie będę zabierał czasu, aby je przeczytać, ale możesz sięgnąć do jakiejkolwiek konkordancji i znaleźć je.
There's many scriptures that says, oh, magnify the Lord with me and let us exalt His name together.
Jest wiele wersetów, które mówią: uwielbiajcie Pana ze mną i wspólnie wywyższajmy Jego imię.
For I sought the Lord, and He heard me and delivered me from all my fears.
Szukałem Pana, a On mnie wysłuchał i uwolnił od wszystkich mych trwóg.
It says magnify the Lord. You know, the word magnify means to make bigger.
Jest napisane: uwielbiajcie Pana.
Now, can you actually affect the size of God?
W języku angielskim to samo słowo oznacza również powiększać.
Certainly not.
Czy faktycznie możesz wpłynąć na wielkość Boga?
God is who He is, regardless of whether you magnify Him or not.
Z pewnością nie. Bóg jest tym, kim jest, niezależnie od tego, czy go powiększasz, czy nie.
But as far as your perception goes, you can make God bigger or you can make Him smaller.
Ale jeśli chodzi o twoje postrzeganie, możesz sprawić, że Bóg będzie większy lub mniejszy.
As you neglect the things of God, as you don't focus on the things of God, or as this terminology says, you don't glorify God, you don't give Him the, the honor that is due unto Him, you don't render what is due, you don't really esteem and value Him the way that you should.
Kiedy zaniedbujesz sprawy Boże, kiedy nie skupiasz się na sprawach Bożych lub, jak mówi ta terminologia, nie chwalisz Boga, nie oddajesz Mu należnej czci, nie oddajesz tego, co Mu się należy, nie szanujesz i nie cenisz Go tak, jak powinieneś. Jeśli tego nie robisz, to zmniejszasz wielkość Boga w swoim życiu.
If you fail to do that, then you decrease the size of God in your life. But as you give God glory and esteem Him and value and prize Him and render unto Him what is due, then you magnify God.
Ale kiedy oddajesz Bogu chwałę, szanujesz Go, cenisz, doceniasz i oddajesz Mu to, co jest Mu należne, wtedy powiększasz Boga, sprawiasz, że staje się większy.
You make God bigger. On our program yesterday, I was using this example of like a seesaw, you know, where it has a fulcrum in the middle.
W naszym wczorajszym programie użyłem przykładu huśtawki, która ma punkt podparcia po środku i jeśli jeden jej koniec jest w górze, to drugi koniec jest w dole, a jeśli ten drugi koniec jest w górze, to ten pierwszy jest w dole.
And if one end is up, then the other end is down. And if that other end is up, then the other end is down. And so you've got to glorify God.
I tak musisz chwalić Boga, a kiedy naprawdę Go powiększasz, chwalisz i oddajesz Mu należną cześć.
And when you are truly magnifying and glorifying Him and giving Him the honor that is due to Him, then everyone and everything else has to be down here in comparison.
Wtedy wszyscy i wszystko inne w porównaniu z tym musi być na dole.
Now, that's a big statement that I'm making right here.
To ważne słowa, które powiedziałem.
Did you know Jesus said this?
Czy wiesz, że Jezus powiedział, że musisz nienawidzić swojego ojca, swoją matkę, swojego brata, swoją siostrę i własne życie, aby być Jego uczniem?
He said that you have to hate your father, your mother, your brother, your sister, and your own life also to be his disciple. Now, that's a strong statement, but if you compare it with Matthew's account, it says that if you love father or mother more than me, you cannot be my disciple.
To mocne słowa. Ale jeśli porównasz je z relacją z Ewangelii Mateusza, powiedział on, jeśli miłujesz ojca lub matkę bardziej niż mnie, nie możesz być moim uczniem.
If you love brother or sister more than me, you cannot be my disciple.
Jeśli kochasz brata lub siostrę bardziej niż mnie, nie możesz być moim uczniem.
If you love your own life more than me.
Jeśli miłujesz własne życie bardziej niż mnie, tak naprawdę te fragmenty nie mówią, że masz kogoś nienawidzić.
So it's really not saying that you have to hate anybody. God isn't encouraging us to hate our father, mother, or our own life.
Bóg nie zachęca nas do nienawidzenia ojca, matki czy własnego życia, ale w stosunku do Niego musimy nadawać Mu taką chwałę i cześć, że w porównaniu do Niego nienawidzimy wszystkiego innego i wszystkich innych.
But relative to Him, we have to place, place such glory and honor on Him that relative to Him, we hate everything else and everyone else. Now, please don't misunderstand what I'm saying or what the Lord said.
Proszę, nie zrozum źle tego, co mówię, ani tego, co powiedział Pan.
You aren't supposed to hate people, but relative to God, in a relative sense, we need to disesteem and despise our own life and even our own relations.
Nie powinieneś nienawidzić ludzi, ale w porównaniu do Boga, w odniesieniu do Boga musimy nie cenić, gardzić własnym życiem, a nawet własnymi relacjami.
Now, that's a big statement. And did you know that most people don't do that?
To poważne słowa, a czy wiesz, że większość ludzi tego nie robi?
And that's the very reason that when God touches your life and does something significant, it tends to lose uh, potency over a period of time.
I właśnie dlatego, kiedy Bóg dotyka twojego życia i czyni coś znaczącego, z czasem traci to na sile. Jego wpływ i oddziaływanie na twoje życie zmniejsza się, ponieważ wywyższamy i chwalimy te wszystkie inne rzeczy.
Its influence and effect on your life diminishes because we magnify and glorify all of these other things.
Jeśli wychwalasz opinię innych ludzi, jeśli musisz mieć ich akceptację, to w miarę jak ich wartość rośnie, wartość, którą przypisałeś temu, co uczynił Bóg, maleje.
If you glorify people's opinion, if you have to have their acceptance, then as their value rises, the value that you've placed on what God has done diminishes. If you are gonna keep what God has done and glorify Him and give the true glory due unto His name, you have to, in a relative sense, despise everything and everyone else.
Jeśli chcesz zachować to, czego dokonał Bóg, chwalić Go i oddawać prawdziwą chwałę należną Jego imieniu, musisz w pewnym sensie wzgardzić wszystkim i wszystkimi innymi.
You know, if they're gonna give you an award because you're the best salesman or whatever, and man, if that makes your heart swell up and you think, oh God, this is awesome, now I'm, my life is just wonderful.
Jeśli chcą ci przyznać nagrodę, bo jesteś najlepszym sprzedawcą czy kimkolwiek innym, jeśli to sprawia, że twoje serce puchnie i myślisz, o Boże, to jest niesamowite, teraz moje życie jest po prostu cudowne.
As you magnify your own accomplishment, then you decrease the value that you place on God.
Kiedy wywyższasz swoje własne osiągnięcia, obniżasz wartość, jaką przypisałeś Bogu.
And I know some of you are saying, well, are, are we not supposed to enjoy the benefits and the honors that people give us?
Wiem, że niektórzy z was mówią, czy mamy nie cieszyć się korzyściami i zaszczytami, którymi ludzie nas obdarzają?
I, I believe that we could enjoy it in the sense of saying, Father, this is only because of you that this has happened.
Wierzę, że możemy się nimi cieszyć w takim sensie, że mówimy, Ojcze, to stało się tylko dzięki Tobie.
You're the one who gave me my gifts, talents, and abilities.
To Ty dałeś mi moje obdarowania, talenty i zdolności.
I may have developed something, but you can't develop what God didn't put in there.
Być może coś tam rozwinąłem, ale nie można rozwinąć czegoś, czego Bóg w ciebie nie włożył.
And if you just keep giving all the glory to God, and if you constantly, every time praise or something comes towards you, you deflect it and say, man, it was God, it was God.
Jeśli będziesz oddawać całą chwałę Bogu, jeśli za każdym razem, kiedy ktoś cię pochwali lub coś do ciebie przyjdzie, będziesz to odwracać i mówić, to był Bóg, to Bóg.
Well, then see, you keep glorifying God. And it's not that you hate somebody who gave you a trophy for being the best salesman of the year, but you just recognize in a relative sense, God, this is nothing.
Będziesz stale chwalić Boga. I nie chodzi o to, że masz nienawidzić kogoś, kto dał ci nagrodę za bycie najlepszym sprzedawcą roku, ale o to, że w porównaniu uznajesz, Boże, to jest nic, to jest nic.
This is just nothing. It's only my life and you that counts. And see, you keep glorifying God.
Liczy się tylko moje życie w Tobie.
And if you do that, then I guarantee you the things that God does in your life will never diminish.
Jeśli będziesz stale chwalić Boga, gwarantuję Ci, że rzeczy, których Bóg dokonuje w Twoim życiu, nigdy się nie zmniejszą, będą tylko rosły i rozwijały się.
They will just keep growing and developing. But let's say God has shown you how much He loves you, but then people come out and start showing you how much they love you.
Ale załóżmy, że Bóg pokazał ci, jak bardzo cię kocha, jednak potem pojawiają się ludzie i zaczynają pokazywać, jak bardzo cię kochają.
And if you say, oh man, God, this is awesome, as you honor and increase the value that you place on these people's acceptance, you have diminished and, and disesteemed the honor that God has placed in your life.
Jeśli mówisz, Boże, to jest niesamowite, w miarę jak szanujesz i zwiększasz wartość, jaką przypisujesz, przywiązujesz do akceptacji tych ludzi, pomniejszasz i nie cenisz szacunku, jaki przypisałeś w swoim życiu Bogu.
You cannot have it like this. A seesaw doesn't work that way. No, it's either one end up or the other.
To nie może wyglądać tak.
And if you want to keep glorifying God, you, in a relative sense, have to disesteem, devalue everything else, all of your own accomplishments and everything else.
Huśtawka nie działa w ten sposób. W górze jest albo jeden koniec, albo drugi, a jeśli chcesz stale chwalić Boga, musisz w pewnym sensie nie szanować, zdewaluować wszystkie swoje własne osiągnięcia i wszystko inne.
You know, let me give you an example of this, that uh, on March the twenty-third, nineteen sixty-eight, I was in a prayer meeting.
Podam ci przykład. dwudziestego trzeciego marca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku byłem na spotkaniu modlitewnym.
I had a miraculous encounter with God, and I mean God poured out His love in my life.
Miałem cudowne spotkanie z Bogiem. Bóg wlał swoją miłość w moje życie.
It was absolutely awesome.
To było absolutnie niesamowite.
And you know what? I was only eighteen years old.
Miałem tylko osiemnaście lat.
I didn't understand.
Nie rozumiałem, nie miałem słów, żeby to wyrazić, ale wiedziałem, że spotkałem Boga Wszechmogącego.
I, I didn't have the words to verbalize it, but I knew that I had encountered Almighty God. Now, I was already born again uh, ten years before that.
Byłem już narodzony na nowo. Dziesięć lat wcześniej, kiedy miałem osiem lat, narodziłem się na nowo i wierzę, że zostałem wtedy naprawdę zbawiony, ale kiedy miałem osiemnaście lat, dziesięć lat później otrzymałem chrzest Duchem Świętym.
When I was eight years old, I got born again, and I believe I was truly saved right then. But when I was eighteen, ten years later, I received the baptism of the Holy Spirit. I didn't know what to call it.
Nie wiedziałem, jak to nazwać.
I wasn't taught on this in my Baptist church.
W moim kościele baptystycznym nie uczono mnie o tym, nauczono mnie przeciwko temu, ale wiedziałem, że stało się coś ważnego, więc następnego ranka stanąłem przed moim kościołem baptystycznym, a byłem introwertykiem, ale byłem tak podekscytowany tym, co Bóg uczynił, że musiałem komuś o tym powiedzieć.
I was taught against it. But I knew something significant had happened. So the very next morning, I got up in front of my Baptist church, and I was an introvert, but I was so excited about what God had done that I just had to tell somebody. And I got up in front of the church, and I began to start talking about how God showed up, how God had manifested Himself unto me.
Stanąłem przed kościołem i zacząłem opowiadać o tym, jak Bóg się pojawił, jak Bóg mi się objawił. Nie znałem właściwej terminologii, więc po prostu powiedziałem: nie wiem, co się stało, ale zostałem napełniony Duchem Bożym.
And I didn't know the right terminology. And so I just said, I don't know what happened, but I was filled with the Spirit of God. When I said that, you would have thought I cussed.
Kiedy to powiedziałem, pomyślałbyś, że bluźniłem.
You know, if I would have said that I committed adultery, they would have forgiven me of that.
Gdybym powiedział, że popełniłem cudzołóstwo, wybaczyliby mi to.
If I said that I got mad and went out and did something, hit somebody, they'd have forgiven me of that.
Gdybym powiedział, że się wściekłem i coś zrobiłem, uderzyłem kogoś, wybaczyliby mi to, ale kiedy powiedziałem, że zostałem napełniony Duchem Bożym, religijni ludzie rzucili się na mnie niczym wilki i zaczęli mi mówić: za kogo ty się uważasz?
But when I said that I was filled with the Spirit of God, I had religious people jump on me like a chicken on a June bug. And they began to start telling me, who do you think you are?
Paweł był napełniony duchem, Piotr był napełniony duchem, ale my nie możemy być napełnieni duchem.
Paul was filled with the Spirit. Peter was filled with the Spirit, but we can't be filled with the Spirit.
Jesteś pyszny, jesteś arogancki, ty arogancie, ty pyszałku.
You are in pride. You're in arrogance. You arrogant, prideful thing.
I zaczęli mnie krytykować.
And they began to criticize me. Now see here, I was valuing what God had done.
Widzisz, ja ceniłem to, co zrobił Bóg.
I was telling people to the best of my ability that, man, God loves me.
Powiedziałem ludziom najlepiej, jak potrafiłem, że Bóg mnie kocha, że mi się objawił, a oni zaczęli mnie krytykować.
God revealed Himself to me. And here people came out and started criticizing me. Did you know that the temptation would have been to say, oh, but God, what about these people?
Czy wiesz, że pokusą byłoby powiedzenie: Boże, co z tymi ludźmi?
Oh, God, I want these people's acceptance.
Boże, chcę akceptacji tych ludzi, oni są profesjonalistami, to pastor kościoła, oni wiedzą o tym więcej niż ja.
They're professionals. They're the pastor of the church. They, they, they know more about it than I do. And it could have made me value their opinion and say, but oh, God, look what this is costing me.
I to mogłoby sprawić, że ceniłbym ich opinię i powiedziałbym: Boże, zobacz, ile mnie to kosztuje.
And if that would have happened, well, then this value that I was placing on God, see, would have gone down.
A gdyby tak się stało, to wartość, jaką przypisałem Bogu, poszłaby na dół, szatan ukradłby mi to doświadczenie.
Satan would have stolen that experience from me.
Now, I didn't understand these verses, but by the grace of God, I was so excited about what God had done for me that I was glorifying Him.
Nie rozumiałem tych wersetów, ale dzięki Bożej łasce byłem tak podekscytowany tym, co Bóg dla mnie uczynił, że chwaliłem Go i kiedy zostałem skrytykowany i ludzie zaczęli mnie atakować, w zasadzie powiedziałem, kim wy jesteście w porównaniu z Bogiem?
And when I got criticized and people began to come out, I just basically said, who are you compared to God? If this was the pastor of the church, these were people that were my friends.
To był pastor kościoła, to byli moi przyjaciele, to byli dorośli, którzy wiedzieli więcej ode mnie, ale zamiast wywyższać ich opinię, zamiast pragnąć ich aprobaty, wiedziałem, że Bóg mnie aprobuje i w porównaniu z tym nie doceniłem tego, co mówili.
These were people that were adults that knew more than I did. But rather than magnify their opinion, rather than want their approval, I knew that God approved of me, and in a comparative sense, I just disesteemed what they said. I devalued it. I remember telling them, I said, I don't know what your problem is.
Obniżyłem temu wartość. Pamiętam, jak powiedziałem im, nie wiem, z czym macie problem, nie mam nic złego na myśli w tym, co mówię, może użyłem niewłaściwej terminologii, ale Bóg mnie kocha i nie przestałem szanować i chwalić Boga.
I don't mean anything bad what I'm saying. Maybe I used the wrong terminology, but I said, God loves me, and I wouldn't quit esteeming and glorifying God. And because of that, did you know that what God had done just continued to grow and increase in my life?
I dzięki temu, wiesz, że to, co Bóg uczynił, dalej rosło w moim życiu?
And then I actually got kicked out of that church, not just because of that one thing, but a series of things.
I wtedy też wyrzucono mnie z tego kościoła, nie tylko z powodu tej jednej rzeczy, ale z powodu całej serii.
I began, I was, I was on fire for God. I was no longer your normal Baptist boy.
Płonąłem dla Boga. Już nie byłem normalnym chłopcem baptystą.
And man, I was on fire. I was witnessing. I was talking to people about the Lord.
Płonąłem, świadczyłem, rozmawiałem z ludźmi o Panu.
I was saying hallelujah and praise the Lord, and they couldn't handle it.
Mówiłem alleluja i chwała Bogu, a oni nie mogli tego znieść i poprosili, żebym opuścił ten kościół.
And they, they asked me to leave that church. I had family members that didn't understand what had happened.
Członkowie mojej rodziny nie rozumieli, co się stało.
No, there wasn't malicious anything, but they just didn't understand.
To nie było nic złośliwego, ale oni po prostu nie rozumieli.
They didn't value God the way that I did.
Nie cenili Boga tak, jak ja i miałem tendencję do mówienia, chcę akceptacji.
And there was a tendency for me to say, but oh, I want all of this acceptance. And if I had, and if I'd have started glorifying and magnifying what they said, then this value I placed on God would have decreased, and Satan would have stole from me what God had done.
I gdybym tak zrobił i zaczął chwalić, wywyższać to, co mówili, wtedy wartość, jaką przypisałem Bogu, zmniejszyłaby się i szatan ukradłby mi to, co Bóg uczynił.
But by the grace of God, even though my mother didn't understand.
Ale dzięki Bożej łasce, mimo że moja matka tego nie rozumiała, nigdy mnie nie odrzuciła, ale nie zrozumiała i przez dwa tygodnie nawet ze mną nie rozmawiała.
Now, she never ever rejected me, but she didn't understand. And for two weeks, she didn't even talk to me. And uh, anyway, it's a long story.
Zresztą to długa historia.
She finally got over it. My mother became one of my greatest supporters and stuff like this.
W końcu się z tym pogodziła. Moja mama stała się jednym z moich największych zwolenników, ale mówię, że to było trudne.
But I'm saying it was hard. God didn't speak to them the way that He spoke to me. And so there's no way that they could have valued it.
Bóg nie przemawiał do nich w sposób, w jaki przemówił do mnie, nie było więc możliwości, aby to cenili.
They'd seen me make mistakes and do weird things before, and they thought this was another tangent. But see, instead of valuing other people's opinions and saying, oh God, I've got to have my mother's acceptance, I've got to have my church's acceptance and all of these people, if I'd have done that, then my value on God would have been down here and Satan would have stole that thing from me.
Widzieli, jak popełniłem błędy i robiłem dziwne rzeczy już wcześniej, więc myśleli, że to to samo, ale zamiast cenić opinię innych ludzi i mówić, Boże, muszę mieć akceptację mojej matki, muszę mieć akceptację mojego kościoła i wszystkich tych ludzi, gdybym tak zrobił, wtedy moja wartość Boga byłaby tutaj i szatan by mi to ukradł.
But it's now been forty-seven years since I had this experience with the Lord, and instead of it diminishing, it's increased.
Ale minęło już czterdzieści siedem lat, odkąd przeżyłem to doświadczenie z Panem i ono nie osłabło, ale wzrosło.
It's having more impact on me today than it did back then because I have continued to glorify Him.
Dzisiaj ma ono na mnie większy wpływ niż wtedy, ponieważ nadal Go chwalę.
So I had friends come out against me.
Przyjaciele wystąpili przeciwko mnie, religijni przywódcy wystąpili przeciwko mnie.
I had religious leaders come out against me. Family members didn't understand what I was doing.
Członkowie rodziny nie rozumieli, co robię.
Um, there was just all kinds of things that I could have said, oh God, I need this.
Było wiele rzeczy, o których mogłem powiedzieć. Boże, potrzebuję tego, cenię to, doceniam, chcę tej akceptacji.
I value this. I, I esteem this. I want this acceptance. And if I had, then my value on what God had done in my life would have decreased and it would have diminished, and eventually I would have lost the benefit of that encounter with the Lord.
Gdybym to zrobił, wartość, jaką przypisałem temu, co Bóg uczynił w moim życiu, opadłaby, zmniejszyła się i w końcu straciłbym korzyść z tego spotkania z Panem.
You know, also during this same period of time, God spoke to me about quitting school.
W tym samym czasie Bóg przemówił do mnie również, abym rzucił szkołę.
I was in my first year of college at the University of Texas at Arlington in Arlington, Texas.
Byłem na pierwszym roku studiów na Uniwersytecie Teksańskim w Arlington w Teksasie
And the Lord spoke to me about quitting school.
i Pan przemówił do mnie, żebym rzucił szkołę.
And that's a whole nother uh, story. Of course, nobody understood this.
To zupełnie inna historia.
This was during the height of the Vietnam War.
Oczywiście nikt tego nie rozumiał.
I was getting three hundred fifty dollars a month from the government if I stayed in school.
Działo się to w szczytowym okresie wojny wietnamskiej. Dostawałem od rządu trzysta pięćdziesiąt dolarów miesięcznie, jeśli zostałem w szkole.
I had a deferment from the draft if I stayed in school.
Miałem odroczony pobór do wojska, jeśli zostałem w szkole.
And I had the acceptance of everybody around me if I stayed in school.
I miałem akceptację wszystkich wokół siebie, jeśli zostanę w szkole.
And yet God spoke to me to quit school.
A jednak Bóg przemówił do mnie, żebym rzucił szkołę.
And it's a long story. I've got a great teaching on that, on how to find, follow, and fulfill God's will.
To długa historia. Mam na ten temat wspaniałe nauczanie, jak znaleźć, podążać i wypełnić Bożą wolę.
But anyway, when the Lord spoke to me, it took me two months to overcome some of the hurdles, some of the criticism, some of the doubts that I had about it, that I eventually obeyed God and I quit school.
W każdym razie, kiedy Pan do mnie przemówił, potrzebowałem dwóch miesięcy, aby pokonać pewne przeszkody, krytykę i wątpliwości, które miałem w związku z tym, ale w końcu posłuchałem Boga i rzuciłem szkołę.
And the moment I did, I lost my student deferment. I lost this money from the government.
I w momencie, kiedy to zrobiłem, straciłem odroczenie studenckie, straciłem pieniądze od rządu i wysłano mnie na komisję wojskową, przez którą przeszedłem pozytywnie.
I was sent for a pre-induction physical into the Army, and uh, I passed. And so anyway, one day at my door, a recruiter for the Army came to my door.
I tak pewnego dnia przyszedł do mnie rekrut wojskowy.
And he knocks on the door and he says, I'm here, I'm a recruiter for the Army.
Zapukał do drzwi i powiedział: jestem rekrutem wojskowym, chcę wejść i pokazać ci korzyści wynikające z zapisania się do wojska w przeciwieństwie do bycia powołanym.
I want to come in and show you the benefits of signing up for the draft rather than just being drafted. So I welcomed him in. He came in, he sat at a table, he opened his briefcase, he spread all of his materials out, and he began his spiel talking about how much better it would be to join than to be drafted.
Przywitałem go, wszedł, usiadł przy stole, otworzył swoją teczkę, rozłożył wszystkie swoje materiały i zaczął opowiadać o tym, o ile lepiej jest się zapisać, niż zostać powołanym.
And anyway, I just stopped him right in the middle, and I said, I can save both of us a lot of time.
Zatrzymałem go w połowie i powiedziałem: mogę zaoszczędzić nam obu dużo czasu.
And he said, okay.
Powiedział: dobrze.
And I said, the reason I'm classified one A and the reason you're here is because I quit school.
Dostałem kategorię A i jest pan tutaj dlatego, że rzuciłem szkołę. To prawda?
And he said, that's right.
Powiedziałem, to Bóg kazał mi rzucić szkołę i w związku z tym mój los jest w rękach Boga.
And I said, but God told me to quit school. And I said, therefore, my fate is in the hands of God. I'm doing what God told me to do.
Robię to, co kazał mi zrobić Bóg.
And when I said that, this recruiter laughed at me.
Kiedy to powiedziałem, rekruter mnie wyśmiał.
He laughed.
Śmiał się.
And you know what? Some people may not understand this, but what I was doing, see, I was glorifying God and saying, oh God, thank you for loving me.
I wiesz, niektórzy ludzie mogą tego nie zrozumieć, ale to, co robiłem, to chwaliłem Boga i mówiłem: Boże, dziękuję Ci, że mnie kochasz.
You spoke to me. You gave me direction.
To Ty do mnie przemówiłeś, Ty dałeś mi kierunek, Ty kazałeś mi rzucić szkołę i dlatego, jakiekolwiek będą konsekwencje, nie ma to znaczenia.
You told me to quit school, and therefore, whatever the consequences are, it doesn't matter. I am honoring you. I'm rendering glory and, and value to you.
Ja Cię szanuję, oddaję Ci chwałę i cześć, cenię Ciebie.
I'm prizing you. Well, here was this recruiter, and he just laughed at God.
Ten rekruter po prostu śmiał się z Boga, nie cenił Boga tak jak ja.
He didn't value God the way I did. He wanted me to value him, see, and get up here to where he was important and what God says is not important.
Chciał, żebym cenił Jego, żebym wzniósł się tutaj, gdzie ważny był On, a nie to, co mówi Bóg.
And this man laughed at me.
Wyśmiał mnie i powiedział:
And he Says, boy, you are gonna be drafted.
Chłopcze, zostaniesz powołany do wojska.
I can guarantee you you're gonna be drafted, and if you don't sign up, you are gonna be drafted.
Mogę ci zagwarantować, że zostaniesz powołany. Jeśli się nie zapiszesz, zostaniesz powołany.
And when he did that, see, he, he magnified the government, his position.
I kiedy to zrobił, on wywyższył rząd, swoją pozycję, patrzył w sposób naturalny i nie doceniał, nie cenił Boga tak, jak ja.
He was just looking at things in a natural way, and he disesteemed. He didn't value God the way that I did. And so there was a temptation. Am I gonna submit to him?
Pojawiła się więc pokusa, podporządkuję się Jemu, zaakceptuję Jego ocenę rzeczy, czy też będę cenił Boga i będę szanował wszystkich innych rzeczy, które mają nadejść.
Am I gonna accept his evaluation of the things? Or am I gonna value God and disesteem all of the other things that have to come? And when he said that, it made me mad because he didn't place the value on God that I did.
Kiedy to powiedział, wściekłem się, ponieważ on nie przypisywał Bogu takiej wartości jak ja.
And I remember when he told me I was gonna be drafted, I stood up and I poked him in the chest like this.
Pamiętam, że kiedy powiedział mi, że zostanę powołany, wstałem, szturchnąłem go w klatkę piersiową i powiedziałem: kolego, jeśli Bóg chce, żeby mnie powołano, to zostanę powołany, a jeśli nie chce, to ani ty, ani rząd Stanów Zjednoczonych, ani wszystkie demony w piekle nie mogą mnie powołać.
And I said, buddy, if God wants me drafted, I'll be drafted. And if he doesn't, I said, you or the United States government or all of the demons in hell can't draft me. And I meant it.
I mówiłem to poważnie.
And when I said that, this guy just got all of his papers, put them in his briefcase, folded it up, walked out.
Kiedy to powiedziałem, ten facet wziął wszystkie swoje dokumenty, włożył je do teczki, złożył ją i wyszedł.
He didn't say another word.
Nie powiedział ani słowa więcej i wiesz co?
And you know what? The next morning, I had my draft notice.
Następnego dnia rano dostałem zawiadomienie o poborze.
You know, I didn't even think about it then, but I would have loved to have seen if there was a stamp on that.
Wtedy nawet o tym nie pomyślałem, ale bardzo chciałbym zobaczyć, czy była na nim pieczątka. Osobiście uważam, że to, co się stało, to ten rekruter poszedł, załatwił moje papiery, wrócił i prawdopodobnie wrzucił je do skrzynki pocztowej.
I, I personally believe that what happened, this recruiter went straight down, processed my papers, came and probably put them in the mailbox. I'm not sure it even came through the mail.
Nie jestem pewien, czy to w ogóle przyszło pocztą.
I believe he probably forced the issue trying to show me something.
Sądzę, że prawdopodobnie to wymusił, chcąc mi coś pokazać, ale dla mnie nie miało to znaczenia.
But see, it didn't matter to me. The thing is, I was glorifying God.
Chodziło o to, że chwaliłem Boga.
Here was a representative of the United States government saying God is nobody compared to me.
Oto przedstawiciel rządu Stanów Zjednoczonych powiedział: Bóg jest nikim w porównaniu ze mną.
See, he glorified himself. He was looking at things in just a natural realm, and he wanted me to accept his evaluation of things.
On chwalił samego siebie, patrzył na to, co w świecie naturalnym i chciał, żebym zaakceptował jego ocenę, ale nie w imię Jezusa.
But no, in the name of Jesus, I kept glorifying God, and I said, I don't care what you do.
Ja nadal chwaliłem Boga i powiedziałem: nie obchodzi mnie, co zrobisz, ja będę szedł za Bogiem i dalej chwaliłem Boga i nie szanowałem Go jako przedstawiciela mojego rządu, jako osoby, która mogłaby dosłownie zmusić mnie do wyjazdu do Wietnamu, zmusić do poboru.
I'm gonna follow God. And I kept glorifying God, and I disesteemed him as a representative of my government, as a person who could go and literally force me to go to Vietnam, force me to be drafted. And you know what? Because of that, because I just kept glorifying God, I never have lost the joy and the benefit of what God has done in my life.
Wiesz co? Dzięki temu, że nadal chwaliłem Boga, nigdy nie straciłem radości ani korzyści z tego, co Bóg uczynił w moim życiu.
It's still fresh to me today, forty-seven years later.
To nadal jest dla mnie świeże, czterdzieści siedem lat później.
There are very few days in the last forty-seven years that I haven't gone back and remembered the night that God intervened and touched my life.
W ciągu ostatnich czterdziestu siedmiu lat było bardzo niewiele dni, w których nie wróciłem pamięcią do nocy, w której Bóg zainterweniował i dotknął mojego życia.
And I go back and I thank Him, and I remember it, and I think about it.
Wracam do tego i dziękuję Mu. Pamiętam i myślę o tym.
And because I keep glorifying Him, rendering honor and prizing it, valuing, giving the honor that's due unto God, because I do that, and in a relative sense, I disesteem everything else.
I ponieważ stale chwalę, oddaję cześć, cenię i doceniam, oddaję honor należny Bogu, ponieważ to robię w porównaniu z tym, nie poważam wszystkiego innego.
Because of that, what God did in my life so many years ago is still fresh and real.
Z tego powodu to, co Bóg uczynił w moim życiu tyle lat temu, jest wciąż świeże i prawdziwe.
Now, I've been tempted. I've gone through spells where bad things happen to me.
Byłem kuszony, przechodziłem okresy, w których przytrafiały się mi różne złe rzeczy.
I had a son die that, praise God, by the grace of God, he was raised from the dead.
Zmarł mi syn, który, chwała Bogu, dzięki Bożej łasce, został wzbudzony z martwych.
I've had times where the ministry didn't look like it was going good. I've had times that, you know, I could have been discouraged.
Bywało, że służba nie wyglądała tak, jakby się dobrze rozwijała.
I didn't just physically feel the presence and the love of God, but I have by faith and by my own choice just chosen to go back and think about that.
Miałem momenty, w których mogłem być zniechęcony. Nie czułem fizycznie Bożej obecności i miłości, ale przez wiarę i z własnego wyboru postanowiłem wrócić i pomyśleć: Boże, nie obchodzi mnie, przez co teraz przechodzę.
God, I don't care what I'm going through right now. You have touched me. You have blessed me.
Dotknąłeś mnie, pobłogosławiłeś, kochasz mnie, objawiłeś mi siebie.
You love me. You revealed yourself to me. And I go back and, and nearly on an hourly basis, certainly on a daily basis, I just go back and think about how good God has been to me, and I glorify Him, and I, I give Him praise for that.
Wracam do tego prawie co kilka godzin, z pewnością codziennie. Wracam do tego i myślę o tym, jak dobry był dla mnie Bóg. Chwalę Go i oddaję Mu za to cześć. I dzięki temu rzeczy, które wydarzyły się w moim życiu czterdzieści siedem lat temu, są dla mnie bardziej realne dzisiaj niż czterdzieści siedem lat temu?
And because of it, did you know that the things that happened in my life forty-seven years are more real to me today than they were forty-seven years ago? I understand it better.
Lepiej je rozumiem.
I now have a much greater understanding of exactly what God was doing.
Teraz posiadam o wiele lepsze zrozumienie tego, co dokładnie Bóg zrobił.
I see it clearer than I saw it back then.
Widzę to wyraźniej niż wtedy. Zamiast zmniejszać się z biegiem czasu i maleć, rzeczy się powiększają, stały się lepsze.
Instead of things diminishing over time and decreasing, they have increased. It's gotten better. I don't know if you're relating to what I'm saying, but this could change your life.
Nie wiem, czy rozumiesz, co mówię, ale to może zmienić twoje życie.
I know that many, many of you watching me have had God touch you in a significant way.
Wiem, że wielu, wielu z was, którzy mnie oglądają, doświadczyło, jak Bóg dotknął was w znaczący sposób, a jednak z czasem wydaje się, że jesteście nieszczelnym naczyniem.
And yet over time, it just seems like you're a leaky vessel, and that leaks out, and no, now you gotta have another touch from God.
To wycieka i teraz potrzebujecie otrzymać kolejny dotyk od Boga.
I'm telling you, you don't have to live your life that way.
Mówię ci, nie musisz żyć w ten sposób.
You can keep what God has done in your life alive, fresh, and vibrant.
Możesz sprawić, że to, czego Bóg dokonał w twoim życiu, będzie żywe, świeże i pełne życia. Nauczanie Odkryj klucze do trwania w pełni Boga jest dostępne jako książka drukowana i jako książka w formie audiobooka. Możesz je zdobyć, dzwoniąc do nas od wtorku do czwartku w godzinach od dziesiątej do szesnastej lub poprzez stronę internetową a w m polska kropka com, zakładka sklep. Zachęcamy Cię do wejścia na naszą stronę internetową, gdzie znajdziesz darmowe nauczanie i artykuły Andrew Wommacka. Zapraszamy!
Well, Karis and Andrew um, came into our lives when uh, our marriage had fallen apart.
Harris i Andrew wkroczyli w nasze życie, kiedy nasze małżeństwo się rozpadło.
We were a train wreck.
Byliśmy w rozsypce.
We were never sure about our future.
Nigdy nie byliśmy pewni naszej przyszłości.
We were hoping, we were trying, but we didn't know for sure if we were gonna be together.
Mieliśmy nadzieję, staraliśmy się, ale nie mieliśmy pewności, czy będziemy razem.
This was our second uh, attempt at divorce, and um, we were very broken in, in all the ways that a marriage could be broken.
To było nasze drugie podejście do rozwodu. Byliśmy naprawdę zniszczeni. We wszystkie możliwe sposoby, na jakie nasze małżeństwo mogło być zniszczone, szukaliśmy poradnictwa u pastorów w świecie, wśród chrześcijan.
We sought pastoral counseling. We went to the world for counseling. We tried Christian counseling. None of it worked.
Nic z tego nie działało.
Sometime in November, the Lord spoke to me and said, you know, I want you to go to Charis Bible College in Colorado.
Jakoś we wrześniu Pan powiedział mi, chcę, żebyście poszli do Charis Bible College w Colorado.
God began to speak to my heart about Colorado and, and submitting to what my husband had heard and what he felt the Lord had spoken to him.
Bóg zaczął mówić do mojego serca o Colorado i nad moim poddaniem się temu, co usłyszał mój mąż i co poczuł, że Pan mu powiedział.
The first few months were just empowering.
Pierwsze kilka miesięcy były bardzo wzmacniające.
We were um, just drenched in the Word, and it made it real for me that, um,
Byliśmy nasiąknięci słowem. Ono sprawiło, że stało się dla mnie rzeczywistością, że nasze małżeństwo może zostać odnowione i że niewinność i czystość mogą zostać przywrócone do małżeństwa, które było tak bardzo zniszczone.
that our marriage could be restored and an innocence could be brought back and a purity back into a marriage that was so broken.
Once we came out here and learned the truth about, you know, who we are in Christ, who, how we're supposed to be living according to God's word.
Kiedy tu przyszliśmy, nauczyłem się prawdy o tym, kim jesteśmy w Chrystusie. Jak powinniśmy żyć zgodnie ze Słowem Bożym?
Now we know for sure, I mean, our, our marriage is gonna last forever.
Teraz jesteśmy pewni, że nasze małżeństwo przetrwa na wieki.
Our family was brought back together, and in this journey, there was a healing that could not happen otherwise.
Nasza rodzina znowu się zeszła i w tej podróży nastąpiło uzdrowienie, które inaczej nie mogłoby mieć miejsca.
And uh, they've been, these last couple of years have been the best, the best two years we have had.
Te ostatnie dwa lata to były najlepsze lata, jakie kiedykolwiek mieliśmy. Charis Bible College. Odkryj swoje przeznaczenie, przygotuj się do życia w nim. Szkoła Charis jest dla Ciebie. Po więcej informacji zadzwoń czterdzieści dwa dwieście osiemdziesiąt siedemdziesiąt osiem sześćdziesiąt osiem lub wejdź na naszą stronę internetową c b c polska kropka com. Odkryj swoje przeznaczenie, przygotuj się do życia w nim. Dziękujemy, że obejrzeliście ten odcinek Prawdy Ewangelii. I z całego serca dziękujemy wszystkim, którzy sieją w służbę Andrew Wommack Ministries. Twoja szczodrość wspiera głoszenie Bożej bezwarunkowej miłości i łaski wszystkim Jego dzieciom na całym świecie. Dzięki Tobie ludzie mają dostęp do darmowych materiałów i ich życie ulega zmianie. Naprawdę czynisz różnicę. Jeśli nie jesteś naszym partnerem, prosimy, módl się o to i zostań nim już dziś.